A teraz, kochani, porozmawiajmy o omega 3. Omega 3, jej wpływ na nasz organizm i źródła w pożywieniu, w jaki sposób możemy omega 3 do naszego organizmu dostarczyć. Omega 3 to wielonienasycone kwasy tłuszczowe, które nasz organizm sam nie potrafi syntetyzować, dokładnie tak samo jak omega 6, i dlatego nazywa się, że to są kwasy niezbędne i powinniśmy je dostarczać z pożywieniem. Jest taka fajna książka, która nazywa się Królowa Tłuszczy. Napisała ją Susan Alport i napisała ją o omegach 3. Omega 3 mają najbardziej ochronne i prozdrowotne właściwości. I według licznych badań ich rola jest kluczowa, by my czuli się dobrze, żeby choroby różne nie rozwijały się. I w tej książce przytoczone są różne badania naukowe i bardzo dużo faktów, które potwierdzają, że omega 3 jest dla nas zbawienna i w jaki sposób, na jakie narządy ona wpływa. I ja Wam pokrótce to teraz przedstawię. Jak wpływa omega na układ sercowo-naczyniowy? Oczyszcza ściany naczyń krwionośnych, wzmacnia je, czyni bardziej elastycznymi nasze naczynia i zapobiega tworzeniu się blaszek miażdżycowych. Dlatego wszystkie osoby, które mają jakiekolwiek problemy z układem sercowo-naczyniowym, powinny się ukłonić w stronę omegi 3, przepraszam Was. Układ sercowo-naczyniowy dodatkowo to jeszcze nasze ciśnienie. I właśnie omega 3 rozrzedza delikatnie krew i normalizuje ciśnienie. O tym rozrzedzaniu krwi jeszcze troszeczkę później z Wami porozmawiamy, kiedy będziemy omawiać odpowiednie proporcje omega 3 i 6. Dodatkowo omega 3 zmniejsza stężenie homocysteiny, a homocysteina odpowiada w naszym organizmie za zdrowie ścianek naszych tętnic. Niestety uszkadza wewnętrzną ścianę naczyń krwionośnych, kiedy jest podwyższony poziom tej homocysteiny. Jeżeli chodzi o układ kostny, omega bierze udział, omega 3, w procesie metabolizmu wapnia i dlatego ma tak pozytywny wpływ na rozwój kości. I to już jest znane od wielu, wielu lat, dlatego i w wieku dziecięcym powinniśmy stosować i podawać swoim dzieciom omega 3, żeby dobrze się rozwijały, żeby nie miały też krzywicy, żeby dobrze te kości rosły, żeby w wieku starszym też nie mieć osteoporozy, to powinniśmy oprócz witaminy D stosować omega 3.
Dodatkowo, jeżeli chodzi o nasze stawy, zwróćcie uwagę, że to omega-3 sprzyja dojrzewaniu chondrocytów. To są takie komórki, które odpowiadają za tworzenie tkanki chrzęstnej, to znaczy za chrząstkę w naszych stawach i potrafią tą chrząstkę odbudować albo przynajmniej będzie zapobiegać różnym zmianom destrukcyjnym. Ale są badania, właśnie w tej książce są opisane wyniki badań stosowania większych dawek omegi-3 w takich bardzo wysokich stężeniach, żeby zmniejszyć procesy zapalne przy reumatoidalnym zapaleniu stawów. To łagodzi ból, usuwa obrzęki i usuwa taką sztywność poranną w stawach. Jeśli chodzi o odporność, tu też warto zwrócić uwagę, że nie tylko ogólnie na układ immunologiczny wpływa omega-3 pozytywnie, bo zwiększa aktywność T komórek i makrofagów, ale szczególnie dla ludzi, którzy mają problemy z górnymi drogami oddechowymi. Czy to często zapadają na zapalenie oskrzeli, czy zapalenie płuc, czy mają jakieś alergie, to jak najbardziej omega-3 jest wskazana, ale też dla palaczy. Jeżeli ktoś pali, albo palił kiedyś, albo jest biernym palaczem, pamiętajcie, że omega-3 poprawia funkcję oskrzeli i płuc i odbudowuje nabłonek oskrzeli. Dlatego będzie też powodować, że będzie łatwiej odkrztuszać się ta cała flegma, która gdzieś tam w oskrzelach zalega. Jeśli chodzi o układ immunologiczny i choroby onkologiczne, to wiadomo, że jeżeli jest cały czas jakiś przewlekły stan zapalny w organizmie, to różne nowotwory mogą się pojawiać. A kwasy omega-3 odpowiadają za zmniejszenie stanu zapalnego, jakby zmniejszają ten faktor prozapalny w naszym organizmie, a znaczy są profilaktyką nowotworową. Też są zalecane jako wspomaganie naszego organizmu w procesie leczenia nowotworów, na przykład podczas chemioterapii. Zmniejszają ryzyko przerzutów, zmniejszają też ilość powikłań pooperacyjnych i przyczyniają się do szybszego gojenia się ran pooperacyjnych. Także nie tylko operacje onkologiczne, ogólnie, jeżeli chodzi o taka odbudowa, rekonwalescencja organizmu, czy to po jakiejś długiej chorobie, czy to po zabiegu operacyjnym, omega jest wskazana i wtedy też trzeba popatrzeć, co taki człowiek je. Nie tylko co on je w szpitalach, no bo jasne, jakie tam jest żywienie w szpitalu, tylko trzeba mu dostarczać pokarmy, jeżeli oczywiście to jest już możliwe, jeżeli lekarz pozwala, żeby z domu przynosić jedzenie takiej osobie chorej, no to wtedy patrzmy, co przynosimy. Takie produkty, które będą właśnie więcej omega-3 zawierać i produkty, które w ogóle nie będą zawierały omega 6.
bo omega 6 w tej sytuacji będzie dodatkowo nasilać procesy zapalne. Jeżeli mówić o mózgu, o tym, że tłuszcze dla mózgu są potrzebne, myślę, że wie każdy, bo ludzki mózg na 60% składa się z tłuszczy. I omega-3 pomaga w funkcji mózgu i w funkcji naszych oczu. Poprawia przesył impulsów pomiędzy neuronami, co pozwala zwiększyć jak zdolność do kojarzenia i zapamiętywania informacji, ogólnie tak zdolność też do uczenia się i to w każdym wieku. Zmniejsza też ryzyko choroby Alzheimera i stymuluje funkcje poznawcze. Ale też w psychiatrii zaleca się omega-3 ze względu na to, że przyczynia się do produkcji serotoniny, hormonu szczęścia i zmniejsza objawy depresji. Także jeżeli ktoś ma takie skłonności, szczególnie w tym okresie, sami wiemy, jaka jest pogoda, jest szaro, jest mokro, jest chłodno, tego słoneczka jest mało, no to jak najbardziej ta omega będzie potrzebna na poprawę naszego nastroju, bo jesteśmy niestety zależni też od tego, jaka jest pogoda na zewnątrz i te hormony nasze wtedy inaczej się produkują. Jeżeli chodzi o skórę, omega-3 hamuje rozwój alergii na skórze, chroni nasz kolagen też przed zniszczeniem, dlatego nasza skóra jest bardziej elastyczna i bardziej młoda, jeżeli stosujemy omegę. Sami sobie zdajemy sprawę, prawda, że jeżeli elastyny, kolagenu w skórze jest więcej, no to mniej się tworzy zmarszczek i ta skóra zupełnie fajnie, młodo, ładnie wygląda. Przyspiesza gojenie się ran na skórze i dlatego może być stosowana omega dodatkowo przy różnego rodzaju trądzikach, łuszczycach, egzemach, atopowym zapaleniu skóry i skazach białkowych. Na układ hormonalny też działa bardzo pozytywnie, szczególnie jeżeli chodzi o tarczycę, bo tłumi syntezę hormonu kortyzolu, a to też troszeczkę obniża poziom stresu, a wiemy na przykład, że nasza tarczyca na stres bardzo reaguje, ona jest bardzo wrażliwa i osoby, które non-stop się denerwują, niestety grozi im to, że tarczyca przestanie prawidłowo funkcjonować, a z kolei wiemy, że jak tarczyca przestaje prawidłowo funkcjonować, to człowiek zaczyna bardziej się denerwować, ten układ nerwowy jest bardziej osłabiony, no i tworzy się to takie kółko zamknięte. Także wspomagać swój organizm trzeba obowiązkowo, mając w diecie więcej omega-3. Natomiast jeżeli chodzi o kobiety, no to też pamiętajmy, że Z wiekiem wzrasta ryzyko zachorowania na raka piersi, szczególnie jeżeli ktoś jest już po menopauzie lub w menopauzie obecnie się znajduje, no to omega 3 jest bardzo, bardzo ważna w tym okresie, żeby zapobiegać takim zmianom. I ogólnie dla kobiet jest fajna, bo normalizuje cykl menstruacyjny, także i dla młodych dziewczynek jest wskazana, i w starszym wieku też, żeby nie tworzyły się różne zmiany na macicy, na jajnikach. Natomiast nasi panowie też powinni stosować omega 3 jako wspaniały środek zapobiegający stanom zapalnym prostaty, rozrostowi prostaty, a ze względu na to, że ogólnie bardzo dobrze wpływa na układ hormonalny, no to też będzie brał udział w tworzeniu plemników, także stosuje się omega 3 w różnych kuracjach przy bezpłodności. Także ja myślę, że to jest taki produkt, o którym można byłoby mówić jeszcze wiele, wiele rzeczy, ale zobaczcie, tak jak na samym początku mówiliśmy, że omega 3 bierze udział w wielu, wielu funkcjach naszego organizmu. Jest potrzebna dla każdego organu, dla każdego systemu, dla wszystkich funkcji, na przykład tak jak dla przemiany materii i każda osoba, która się odchudza, a później chce utrzymać tą wagę prawidłową, to powinna zadbać o odpowiednią proporcję omega 3 i omega 6 w swojej diecie i omega 3 powinno być zdecydowanie więcej. Natomiast co o omegach trzeba też wiedzieć, to jest bardzo, bardzo istotne, to jest to, że istnieje trzy główne rodzaje kwasów tłuszczowych omega 3. Jest kwas alfa-linolenowy, w skrócie ALA, jest kwas eikozapentaenowy i jest kwas dokozaheksaenowy. Po co te trudne nazwy? Po co my o nich mówimy? To jest bardzo istotne, dlatego że my musimy zwrócić uwagę, gdzie jakie kwasy się znajdują. A ja Wam teraz to wytłumaczę. Na przykład kwas ALA bierze udział w procesach metabolizmu i przekształca pokarmy, które spożywamy, w energię dla naszych komórek. Jest bardzo ważny. EPA ma silne działanie przeciwzapalne i jest w stanie zmniejszyć ryzyko chorób serca, reumatyzmu i nowotworów. Widzicie, mają zupełnie różne działanie. DHA odgrywa ważną rolę w rozwoju mózgu i szczególnie jeżeli my będziemy chcieli suplementować jakieś omegi i omegi 3, to zwracajmy uwagę na te wyszczególnione aspekty, wyszczególnione kwasy tłuszczowe, kiedy chcemy poprawić jakieś konkretne funkcje naszego organizmu. Na przykład dla kobiet w ciąży jak najbardziej DHA jest wskazane, jest po prostu obowiązkowe, żeby płód rozwijał się prawidłowo, żeby dziecko nie miało różnych wad rozwojowych, jak również jest bardzo potrzebny dla mózgu DHA. Także wszystkie osoby, które mają wadę wzroku, dzieci w okresie dojrzewania, kiedy te problemy z oczami się pojawiają, starsze osoby, które mają gdzieś tam jakieś problemy z siatkówką oka, z plamką żółtą i tak dalej. Także to jest bardzo istotne.
I gdzie znajdują się omega 3? W takich produktach jak łosoś, makrela, zobaczcie, wszystkie tłuste rybki, sardynki, śledź, pstrąg, ale dodatkowo w jajach, a nawet w mięsie. Ale zależy to od sposobu chowu, o czym też będę mówić troszeczkę później, kiedy będziemy omawiać właściwe proporcje omeg. I zobaczcie, te wszystkie produkty pochodzenia zwierzęcego zawierają omegi bardzo wartościowe. Zawierają omegi, które mają te kwasy ala, epa i dha. Mamy też omegi pochodzenia roślinnego, ale one już są troszeczkę mniej wartościowe. Jakie to są pochodzenia roślinnego? Olej lniany, siemię lniane, nasiona chia i zielone warzywa liściaste. Ale niestety w tych produktach jest tylko i wyłącznie zawarte kwasy ala i nie zawierają epa i dha. Bardzo dużo informacji w internecie i możecie znaleźć taką informację, bo są zwolennicy diet wegetariańskich i wegańskich i one bardzo często mówią, że nasz organizm sam sobie wyprodukuje dha i epa z kwasów ala. I dlatego wystarczy, że będziemy spożywać kwasy omega pochodzenia roślinnego, na przykład olej lniany, i już jest w porządku. I nawet jest dużo wideo na ten temat. Także jest jakby dwie grupy ludzi. Jedni mówią, że absolutnie nie wystarczy, drudzy mówią, że wystarczy pochodzenia roślinnego omega 3. Jakie jest Wasze zdanie? Napiszcie mi, bo ja osobiście, to jest moje znowu takie subiektywne zdanie, że jednak nie ma możliwości wyprodukować takiej ilości dha i epa dla naszego organizmu, jak on potrzebuje. To jest opisane w wielu książkach, że rzeczywiście ten proces jest, że nasz organizm z tego ala, które jest niezastąpiona i musi być dostarczona, bo sama się nie wyprodukuje, ale już mając to ala w organizmie, te kwasy, no to wtedy dha i epa może być wyprodukowane. Ale w bardzo, bardzo małych ilościach ten proces wiele ekspertów uważa za tak mało efektywny, że powinniśmy dodatkowo stosować pełnowartościowe omega 3. I jeżeli ktoś jest wegetarianinem, jest na tej diecie wegetariańskiej, no to przynajmniej te rybki, żeby spożywał, albo omega dodatkowo w suplementach. No wiem, że z weganami jest troszeczkę trudniej, ale sama znam weganów, które no, są osoby, które oczywiście no, cieszą się dobrym zdrowiem, chwalą się tym dobrym zdrowiem, ale sama mam kilku znajomych, którzy skarżą się na to, na przykład, że mają bardzo gęstą krew. Gęstą krew, a pamiętacie, co mówiliśmy, omega 3 rozrzedza krew. I jeżeli będzie brakowało właściwej omegi 3, jeżeli epa będzie nam brakowało, to niestety krew będzie za gęsta, a to będą problemy z serduszkiem, z żylakami, z hemoroidami i tak dalej, i tak dalej.
Powiedzcie mi, kochani, albo napiszcie mi, jakie jest Wasze zdanie na ten temat. Jak Wy uważacie, czy wystarczy omega-3 pochodzenia roślinnego, czy jednak ryby w naszym pożywieniu i omega-3 pochodzenia zwierzęcego jest bardzo istotna? Według Was.